O Del. T'an bahtale sogodi džene. Info kamav te kerav
Dziękujemy, że on pokazuje
pa e Punkasko vnuko, so lasa romnja e nasvale čhavoreske da. Ulavkeren avri, mangav tume, sogode džene, t'aven bahtale taj saste.
Z uwagą przemówienia Joe Bidena słuchali też Polacy.
Przemówienie z pewnością oratorsko było bardzo ładne. Mogło trafić w serca wiele Polaków. Odwołania do momentów w naszej historii ważnych, do osób ważnych dla naszego narodu.
Odnosząc się do wojny w Ukrainie, Joe Biden przypomniał, o co powinien dbać i zabiegać na co dzień także wolny, demokratyczny świat.
Ulavkeren, ulavkeren, aven opre varikečči džene, mangav tume. Ke vi kade na but dženen mangav, ale t'aven varikečči.
Zasady demokracji, które łączą wszystkich ludzi wolnych. Rządy prawa, uczciwe i wolne wybory, wolność słowa, wolność tego, co piszecie i jak się zbieracie. Wolność tego, że...
Mindik, tu san angluno. Berci, Amerikano. Ulavker avri, ulavker, aldij tu o Del.
Podkreślając wartości demokratyczne i walkę z komunizmem, Joe Biden odniósł się do polskich legend.
So?
Solidarność przejęła Polskę i z tego, co wiemy, wszyscy jesteśmy wdzięczni, wszyscy jesteśmy wdzięczni Lechowi Wałęsie.
T'as bahtalo, Tinurko.
Też o przesłanie papieża Polaków.
Ulavkeren avri, ulavkeren, ke pa e Punkasko vnuko vorbi akanik.
Zapłoną tak jasno, jak to możliwe.
So lasa romnja e nasvale čhavoreske da.
Nigdy nie zwątpcie, nie traćcie ducha, nie lękajcie się.
To jest wielkie przemówienie, to jest takie przemówienie, z którego każdy wyniesie coś dla siebie. To jest przemówienie do Polaków, do Ukraińców, do Białorusinów, do tych wszystkich, którzy na świecie miłują wolność.
Moro Lakatoš. Ulavker avri.
Joe Biden zwrócił się także do Rosjan.
Soste kohalan, kurva či phuv, e?
Że z zadowoleniem przyjmujecie zabijanie niewinnych dzieci i osób starszych, że akceptujecie, by szpitale, szkoły, oddziały położnicze, na miłość boską, były atakowane rosyjskimi rakietami i bombami.
Ale główną osią przemówienia prezydenta Stanów Zjednoczonych
Ulavkeren, ulavkeren sar maj but džene, t'aven bahtale taj saste. T'aves vi tu, Tinurko, te žutil tu o Sunto Del. Ljorek Lakatoš, t'as bahtalo, ulavkeren avri.
Każdej piędzi terytorium NATO.
Te słowa mają tym większe znaczenie, bo padają w kraju sąsiadującym z państwem, w którym trwa wojna. Kiedy Joe Biden przebywał z wizytą w Warszawie, na Lwów spadały bomby.
Bardzo głęboko w to wierzę, że ten nasz waszyngtoński traktat, który daje nam bezpieczeństwo, jest taką podstawą bezpieczeństwa.
Co? Aven, aven opre. Čaba, siđarel, chlapja, te lašel ta. Lešin. Okej, najsara pa jile, te žutil tume o Sunto Del.
Ukraińcy chcieli usłyszeć więcej.
Chciałbym usłyszeć coś konkretnego dzisiaj, nic takiego nie...
Lolek, Lolek Lakatos, t'as bahtalo, bravo marel mange.
Dzięki tej wizycie Joe Biden mógł na własne oczy zobaczyć.
Aj vi tu t'aves bahtalo, Mišo, te žutil tu o Sunto Del. Achilles Troja. Ulavkeren, mangav tume, te žutil tume o Sunto Del.
Głębia i współczucie, gotowość niesienia pomocy.
Banditu.
Joe Biden zapewnił, że Stany Zjednoczone wciąż będą pomagać Ukrainie. Marta Warchoł, TVN24.
Dlatego też liczy się jedność, jedność w Europie. Trudno mi zrozumieć postawę premiera Węgier Viktora Orbána w obliczu wojny na Ukrainie, gdzie giną tysiące ludzi. Tak mówił w specjalnym wywiadzie w TVN24 prezydent Andrzej Duda. A propos też wizyty Joe Bidena w Polsce, to była jedna z najważniejszych wizyt i dla nas kluczowych, powiedział komentator.
Tom Miller, t'as bahtalo. Ulavker, Miller, ulavker. Giorgio Armani, t'an bahtalo, ulavkeren, ulavkeren sar maj but džene t'aven. Antoni Banderas, t'as bahtalo. <laughs> Mišto kaj aves opre, Rubino. Buji, na? Ja.
Dzisiaj prezydent Stanów Zjednoczonych odwiedza nas w sytuacji, która jest w sensie międzynarodowym, ale również tym regionalnym bardzo trudna, bo wojna jest w naszym regionie, wojna jest za naszą granicą. Jesteśmy członkiem NATO.
Americano, Moreści. T'as bahtalo.
Militarnego na świecie.
Aha, vo jo, lila.
Obowiązuje. W związku z tym, co to oznacza?
Ulavkeren, ulavkeren, lila, ulavkeren.
I to jest dla mnie ważne.
Jaki pańskim zdaniem powinien być najdalej idący scenariusz pomocy NATO dla walczącej Ukrainy?
Najważniejsza jest jedność. Sojusz musi zachować jedność, w związku z czym, jeżeli pomoc, która jest świadczona, musi być pomocą sojuszniczą.
To ma znaczyć też, że nikt nie powinien w tej pomocy próbować wysuwać się przed szereg i zgłaszać pomysłów czy propozycji, które nie są skonsultowane czy uzgodnione.
Pomysły i propozycje.
Marlon Brando. Pale pal pale gejlan kabado po Marlon Brando.
Publicznie ogłosił Jarosław Kaczyński w Kijowie.
To jest propozycja, która ma dzisiaj rację bytu i będzie poważnie rozważana?
Na pewno będzie przez nich rozpoznawana i na pewno będzie dyskutowana. To, czy i jaką ostatecznie postać mogłaby przybrać, jest decyzją wspólną sojuszów, bo to musi być decyzja sojuszników.
Ulavkeren, ulavkeren, sar maj but džene te aven ek semo opre.
NATO, Unia Europejska w tym dramatycznym, absolutnie dramatycznym momencie historii okazuje się być prawdziwą i realnie funkcjonującą wspólnotą.
Jeżeli ktoś by mnie zapytał, czy w tej chwili w Unii Europejskiej dobrze się dzieje, powiedziałbym tak, w tej chwili w Unii Europejskiej dobrze się dzieje.
A nie rozczarowuje pana postawa państwa, formacji też politycznej rządzącej tym państwem, która wydawała się być rządzącym Polsce bardzo bliska? Mówię o Viktorze Orbanie.
Ja rozumiem podstawy polityki premiera Viktora Orbana. One są dla mnie dosyć jasne. Również jeżeli chodzi o sferę...
Ermenegildo Żegnam. T'aves bahtalo, ke či biri mišto te ginav les avri vareso kodo anav. Carlo.
Podmiotami na modernizację tej elektrowni kilka lat temu, więc to uzależnienie jest ogromne. Natomiast powiem tak, dzisiaj, w tym momencie, wobec agresji rosyjskiej na Ukrainę, działań zbrodniczych po prostu najnormalniej w świecie w pojęciu prawa międzynarodowego.
Ulavkeren, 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 aldij tume o Sunto Del. Ke 2-3 minuci taj džav phenav muri vorba. Ke opre mangos anda England te avel o Colorado, o dad le šavesko so leska romnja las e Pukasko vnuko lestar. Mangos opre te avel o Colorado anda England. Kama do Morešti, t'as bahtalo.
Wszystko za darmo i z potrzeby serca. We Wrocławiu wraz z krewnymi zamieszkają młodzi piłkarze, podopieczni z ukraińskich domów dziecka w wielkopolskim Młocinie. Ale choć
jest... T'as bahtalo po Romenc, boss, boss, te žutil tu o Del. Eurorom, te žutil tu o Del, Ferkina.
Centrum Wrocławia będzie domem schronienia.
Ke duj trin vorbi kamav te phenav, te aven bahtale taj saste.
Brutalnie zniszczyła. Zamieszkają tu młodzi.
Ke naj kate but, ke avri da pe lesko avla kodo so trobuj.
Na ich kraj przyjechali na turniej.
Dudek Kwiatkowski, t'as bahtalo. Sar o sastimo, Dudek?
Fundacja Zobacz Mnie zadbała nie tylko o to, żeby chłopcy nie musieli wracać do Ukrainy, ale też o to, żeby za bliskimi zbyt długo nie tęsknili.
Americano, Morešti, number one.
Którą mamy pod opieką, rozrasta się każdego dnia, bo przyjeżdżają mamy, siostry, braciszkowie i babcie, które
Okej, ke vi kade ašel opre, aldil tume o Sunto Del. Ke dikhela les vi o Colorado andi Anglia. Kado so phenav. Ke vorbindem adjes kodale šavesa so lahardas, ke duj kurke pravi avri sa kerde kanči. Taj las narešti akani vi nasvajlo ek semo.
No šunen, so phenav tumenge. Te džanel intrego luma. Dav les inke ek šon časo. Me te merav. Te na avla ande časo. Love variske či kerde. Te na vi vo marime kusa romni. Leske duj phral marime avna. Taj vi lesko šogor. So leska pheňa saj. Kado te džanen so godi džejine. Ek šon dav les časo. Janko, te aves bahtalo taj sasto.
Ofiarowuje pomoc fundacji naszej i dzięki temu ten dom tak zmienia się z godziny na godzinę.
Te aven bahtale, te pe kado ke ašav. Ek šon dav les adžesar tu. Adžes kečitoj? 26-to vaj 27-to? 27-toj. Ando štarto šon 27-to te na avla dži ande, ale maj sig te del o Del. Sar maj sig te kerela avri 3-4 ezera, ke te na niči čačes marime šav le te merel o chrabja taj vi me. Taj vi inke kaki decizija pe šunen. Ke dikhav či daran. E čende roni na pača, džan taj pe lenge khera taj hurdžaren le koda lenge kokal ande le. O te džanen soj o Del taj Marija. Te džan tari, ke našti keren kodo so či trobul. Ek berš ek rup či dine. No kado, ek šon dav. Te aven bahtale taj saste. So godi džejine, te žutil tume o Sunto Del. Colorado, karing tu džal kadi buči, taj karing čo šabo. Andi Anglija. 27-toj adžes. Del o Del te keren variso maj sig. De maj paluno ke savo avla. Ande 27-to te na kerna, taj te na počinna kodo so trobuj, kodo štrafo resela le. So phendem? No te aven bahtale, mekav tume dragone Devlesa, so godi džejinen. Te žutil tume o Sunto Del. Ašon Devlesa.
To już Szamocin w Wielkopolsce i stary budynek.